Organizując tak wielką imprezę, rzeczywiście jestem troszeczkę zestresowany. Tak sobie pomyślałem, o czym powiedzieć ważnym, co by mogło utkwić nam na lata. I przypomniało mi się, jak 4 lata temu wspólnie z dzisiejszym marszałkiem, ale wtedy ani ja nie byłem starostą, ani Marek marszałkiem, ani też nasi przyjaciele samorządowcy, niektórzy byli burmistrzami, ale nie wszyscy, wymyśliliśmy sobie takie hasło: przywrócimy Trzebnicy dawny blask. Ja pamiętam, jak pojechałem wydrukować taki plakat ze starymi zdjęciami, które gdzieś znalazłem w internecie i marzyliśmy wtedy o tym, żeby rzeczywiście nasz powiat zaczął żyć pełnią życia, tak jak sobie wymarzyliśmy. Wtedy jeszcze nie myślałem, że do końca to nam się uda. Choćby jak spotkałem się z panem Wojtkiem Kowalskim, który powiedział: Robert, koniecznie musimy zrewitalizować kolej Trzebnica-Wrocław. Mówię: Wojtuś, to jest tyle pieniędzy, że nie damy rady. Później się okazało, że dostaliśmy swoje szanse od Unii Europejskiej, od pewnych dobrych relacji, taką szansę, która pozwoliła zainwestować w powiat trzebnicki około 200 milionów złotych. Pieniędzy, które przyszły do nas z Unii Europejskiej, które przy pomocy pana marszałka Łapińskiego, przy pomocy moich przyjaciół i kolegów samorządowców zasymilowaliśmy i wydaliśmy dla dobra mieszkańców powiatu. I jakby w tym miejscu, w którym jesteśmy, to jest taki symbol dla całego regionu, bo ulica Leśna zaniedbana z tym budynkiem, który straszył, który jakoś kilkanaście lat temu palił się, basen, który już nie przypominał standardów europejskich, czy też uliczki spacerowe, których praktycznie nie było. A dzisiaj ta nowa przestrzeń, ten budynek, nowy akwapark, kończący się remont i rewitalizacja ulicy Leśnej, to jest symbol, z którego możemy być dumni.
Panią Halinkę wszyscy mieszkańcy naszego powiatu znają, ale jej działalność została także doceniona dzięki Państwa wnioskowi przez Zarząd Województwa. W związku z tym z wielkim zaszczytem chciałem przekazać Pani Halinko stosowny dyplom, czek, bo ta nagroda ma także wymiar finansowy. To nagroda Marszałka Województwa Dolnośląskiego za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury dla pani Haliny Muszak, dyrektor Obornickiego Ośrodka Kultury. Pani Halinko, gratuluję i cieszę się bardzo z tego wyróżnienia dla Pani.
Panią Halinkę oczywiście nie mogłem inaczej poznać jak jako dziennikarz, pracując w naszym powiecie, a później przez lata, kiedy w samorządzie już wojewódzkim miałem przyjemność z panią Halinką współpracować, to zawsze chcieliśmy coś tworzyć. I to najważniejsze dzieło, które gdzieś w okolicach 2005 roku sobie wymarzyliśmy, niestety się jeszcze nie ziściło, ale trzymam kciuki, żeby przy wsparciu władz samorządowych gminy Oborniki Śląskie, pani Halinko, ten remont tego ośrodka kultury, co do którego już jest wykonany projekt dzięki środkom ministra kultury Bogdana Zdrojewskiego, żeby ten remont się ziścił i żeby tak wspaniały obiekt był także w Obornikach Śląskich jak ten, bo sali dużo większej, dużo przestronniejszej, pewnie nowocześniejszej pani marzy i tego marzenia, zrealizowania tego marzenia pani życzę.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, drodzy goście, szanowny Panie Marszałku, Panie Starosto, Panowie Burmistrzowie Powiatu Trzebnickiego, Powiatu Goslar, drodzy moi przyjaciele, jestem niezwykle wzruszona i szczęśliwa. Panie Marszałku, pragnę z głębi serca podziękować Panu za tę wyjątkową nagrodę, która jest koroną dla mojej działalności, mojej pracy i z głębi serca chylę czoło i dziękuję za docenienie ludzi kultury.
Moknie w deszczu diabeł, moknie długie dnie. W kieszeń wsadził swoje chytre rączki dwie, a w chytrych rączkach na kieszeni dnie macyrograf na mą duszę ma. Moknie w deszczu diabeł, moknie długie dnie. Chętnie rabę wierzyć mu czy nie, że on potrafi, że chce, bardzo chce ustawić w życiu mnie, ustawić w życiu mnie. A niech sobie moknie, a niech sobie moknie, niech czeka, niech. Kiedy tak na niego patrzę, stojąc w oknie, bierze mnie śmiech. A niech sobie moknie smutny impresario za grosze dwa. Szydzi z niego rym nad deszczową arią, szydzę i ja.